Nie można było zmobilizować ludzi i też nie było to celem konspiracji. Nie trzeba było, nie można było przedwcześnie ich spalić.
Jak by pani podsumowała dzisiejszą sesję?
Jestem zadowolona przede wszystkim dlatego, że no, sala była pełna i widać, że jednak historia, która jest tak odległa, jest ciągle żywa, można powiedzieć, i że ludzie są ciągle ciekawi i ciągle jakby otwarci na, na poznawanie czy na śledzenie tych nowych wątków, które się pojawiają. Także ja, ja jestem zadowolona. Myślę, że prelegenci również.
Wykład był długi i wyczerpujący, ale jak można podsumować to, co w nim było?
Przede wszystkim e, odniesienie się do pierwszych osób, które brały, tworzyły konspirację w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści dwa, ponieważ najwięcej osób z tego okresu zapłaciło najwyższą cenę, czyli oddało życie, zginęło w masowych egzekucjach, w, w obozach koncentracyjnych i dzisiaj chcieliśmy głównie wyróżnić i powiedzieć o tych osobach, które poniosły śmierć, oddały to, to poniosły najwyższą ofiarę. Natomiast też przypominamy tych konspiratorów, którzy zaczynali. Chcieliśmy zrobić taki przekrój, odnieść się do, zarówno do chłopów, do inteligencji chłopskiej, nauczycieli, oficerów, żołnierzy, że jednak to społeczeństwo polskie pomimo klęski wrześniowej potrafiło się z tego podnieść i pomimo sukcesów niemieckich na froncie zachodnim, na froncie wschodnim stale trwało i nawet nie załamało się po upadku konspiracji na terenie Limanowszczyzny w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku.
Dziękuję bardzo serdecznie panu doktorowi Dawidowi Golikowi, który był na dzisiejszym wykładzie i reprezentował oddział krakowski Instytutu Pamięci Narodowej w imieniu pana profesora Filipa Musiała. Bardzo dziękuję.
Jakie nazwiska tutaj padały?
Doktor Dawid Golik w początkowym wykładzie wspomniał porucznika Władysława Szczypkę, Lecha, twórcę konspiracji na terenie Gorców, w rejon Mszany Dolnej, Mszana Górna. Jego tragiczna śmierć w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku też zastopowała rozwój, rozwój działalności konspiracyjnej w szeregach Armii Krajowej. Ja mówiłem, wspominałem o Skrzydlnej jako sercu konspiracji w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Tu powstał pierwszy obwód A K Limanowa, tutaj powstały zręby konspiracji, pierwsze kontakty, lokale, osoby, które poświęciły swój czas, swoją pracę, swoje życie. No, oddały najwyższą ofiarę. Mówiliśmy o Janie Cieślaku, Janie Grzywaczu, mówiliśmy o Stefanii Osler, o jej siostrze Annie, o jej mężu Stefanie, mówiliśmy o Aleksandrze Ginterze, tutaj ze Skrzydlnej, wspominaliśmy o Alojzym Koniecznym. Jeszcze było wiele, wiele innych osób, które moglibyśmy tutaj wymieniać. Jeszcze był kierownik szkoły w Skrzydlnej, Stanisław Pogoda, który zginął w Auschwitz. Cała lista osób, która była dzisiaj wymieniona, zasługuje na upamiętnienie. Jedno życzenie mam takie, aby w Skrzydlnej na Starym Cmentarzu udało się przywrócić tablicę, która kiedyś była Z nazwiskami, z nazwiskami tych osób, które poniosły tą najwyższą ofiarę.
Jestem pod ogromnym wrażeniem z dzisiejszych wykładów, pomimo, tak jak mówiłem, że jest karnawał, a sala wypełniona po brzegi. To świadczy o tym, że jest potrzeba organizacji tego typu wykładów, spotkań, budowania poczucia tożsamości i patriotyzmu w każdym z nas.
Jakie są cele tego projektu?
Y, No, główny cel to przede wszystkim upamiętnienie konspiratorów, prawda, którzy y, jakby na- narazili, poświęcili swoje życie. Więc chcemy o nich mówić, chcemy o nich pamiętać i chcemy przekazywać tą pamięć następnym pokoleniom.
Mamy szansę tę postać w pamięci lokalnej, ale również może małopolskiej przywrócić. Dziękuję bardzo. Jeszcze tak korzystając.